Cześć, do sprzedania jest kolejna drukarka, tym razem Samsung M L trzydzieści pięćdziesiąt jeden N. Za chwilkę ją włączymy, puścimy wydruk testowy i zobaczycie, jak drukuje. To, co wiem o tej drukarce, oprócz tego, że drukuje bardzo ładnie czyste wydruki, to to, że jest problem z modułem nagrzewającym. Problem objawia się głównie po tym, jak drukarka bezczynnie postoi sobie, czyli moduł, część nagrzewająca jest zimna i wtedy jest problem, żeby nagrzać ją po raz drugi. Pokazuje się błąd nagrzewania, nie pamiętam już dokładnie jaki. Natomiast do takich codziennych zastosowań jak najbardziej się nadaje nadal, ponieważ bezpośrednio po włączeniu drukarka drukuje, drukuje prawidłowo i potrafi bez problemu całą serię stron wydrukować bez błędu. Także jak potrzebujecie, wiecie, że będziecie drukować, włączacie drukarkę, puszczacie wydruk i drukarka działa prawidłowo. Więc za niewielkie pieniądze można kupić drukarkę i będzie drukować.
Robisz.
Jak na drukarkę nagrzewa się dość długo, także chwilkę poczekamy.
Symek! Symek! Co? Am. A? Otwórz buźkę. Jakiś.
Tymek. No, jak widać, wydruk jest bardzo dobry. I nie to, że drukarka za chwilę przestanie działać, bo się od razu schłodzi. Nie, to występ, ten błąd z problemem nagrzewania to jest, jak ona kompletnie się wychłodzi, czyli nie wiem, po piętnastu minutach, może dłużej, więc cały czas przez ten, przez ten czas, jeżeli będziecie chcieli coś wydrukować, to nadal się da. Natomiast do zastosowań biurowych raczej już nie. No chyba że drukujecie co dwie minuty, to wtedy tak. Więc zapraszam serdecznie i pozdrawiam.